Siemaneczko, witam was. Nie wiem, w którym odcinku. Ja jestem szef i zapraszam was na Alien Shot. Co? To no dobra. SMS mi właśnie przyszedł, dobra, ale nieważne. Tak, skończyliśmy na misji 10, ale niestety muszę powtarzać jedną misję. Więc powtarzamy misję 9. Już nagrywałem tą misję, ale zwalił mi się plik, więc... Dobra. Restartujemy grę i wtedy widzimy się za chwilę.
Just informed us that control of the base is lost.
Dobra, siemaneczko, jesteśmy już z powrotem.
Well, no shit, Sherlock. However, there's always a however we can't fully extract with the base's security system online.
Tak, normalnie zapomniałem sterowania, ale... Dobra, spokój. Tak. O, to sprzedamy. Nie. Kurde. Kupimy. Kurde, no. Pancerz chcę. Dobra, kupimy ten pancerzyk sobie. Dobra. Mam 27. To sprzedamy, to sprzedamy. To sprzedamy, to sprzedamy, to sprzedamy. 62 tysiące. Trzeba, nie wiem, czy będę coś stąd brał, czy nie. Ale chyba wezmę co innego. 73 tysiące. No chyba wezmę tą, bo jest dobry, dobry damage, ma dobre wszystko. Na kolejnej misji wezmę, kupię. 72. To sprzedam się, to sprzedam, to sprzedam. 75. Kupimy sobie tą. Tą sprzedamy, to też sprzedamy. Pokupujemy sobie amunicję. Dosyć dużo jej potrzebuję. Dobra. 8780. Ho, co by tu jeszcze wziąć? Na wyrzutnię już mnie nie stać na tą dobrą. A mam 24 tysiące. Implanty może jakieś? No przedtem coś innego kupowałem, ale... Co ja tu mam? Siła plus 12, 25, 30, 21. Zdrowie. O, może jakiś implant na zdrowie, albo co takiego? Pancerz, inteligencja. Zdrowie plus 16.
Siła. Ogień, energia. Dobra, i teraz gdzie on był? Tutaj nie. Pancerz, jest zdrowie, dobra. I kupujemy tego. O! O, minigun karabin. A, to 117 teraz mamy tego. Może jeszcze jakiś lepszy. Broń krótka, minigun karabin. Coś z minigunem jest lepszego? Minigun karabin 17, tu jest 13. Ogień, energia. Ogień, energia. Granat. Strzelbę to nie. Ogień, energia. Strzelba, ale inteligencji mam mało, ale... Inteligencja 35. No to teraz zdobędziemy poziom to.
Go to the security center and shut the damn thing off.
Dobra.
Hurry.
Tu jeszcze pójdziemy. Tu zdobyliśmy teraz ammo. Możemy się sprzedać. O, 158 tego. A właśnie, jedno życie. Nie wiem, ale nie mogę życia sprzedać, znaczy kupić. Co ja gadam. Cała amunicja to tylko do jednej broni. 28 tysięcy. Dobra. O, a nie, dobra. Dobra, no to co? Nawalamy tych. Bo oni nie są jeszcze po mojej stronie. No widzisz, widzisz, podejdź, podejdź, cwaniaczku. Padasz na glebę. Teraz to ja mogę zasuwać. Dawaj. Musiałem Aliena nagrać, bo dawno nie nagrywałem Aliena i właśnie muszę nagrać Aliena. <laughs> Ale go rozpruło. Wow. Ale go rozpruło. Jezu, co tak? Znowu klacki są, no i ja nie mogę. Tak, dzisiejszą sprawą zajmiemy się... O, już wiem. Teraz się będę wracał.
Teraz się będę wracał i kupię miotacz. Kasy mam akurat, więc tam jeszcze sprzedam to, co zdobyłem, ale zawsze coś. Będę mógł ich pruć. 29. Tak, to sprzedamy amunicję do tego. Miotacz 22 tysiące. O, jeszcze ammo pełno mam, no. 2700. Trochę mało, ale wystarczy. A dzisiejszym tematem do rozmów, wszyscy o tym mówią. Tak, na fejsie. Udostępnij, zalajkuj, a to wygrasz iPoda. Ja nigdy w takie gówno nie wierzyłem. Bo nigdy w normalny sposób ludzie lajków zdobyć nie mogą, tylko dają takie coś. Tak to ja zaraz miał te... Tak to ja bym zaraz miał te 5 iPodów. Zresztą połowa Polski już by miała, jak tam powiedział ktoś. No dawaj, chodź. Więc nie ma co o tym nie ma co dłużej ciągnąć tego tematu. No dalej robię to. No teraz to ja mogę trzaskać to. Wolę palić. Sadzić, palić, zalegalizować. Właśnie, kto jest za legalizacją marihuany? Łapka w górę. Żartuję. Nie będę o lajki prosił. Dalej, podnieś góry, to zaraz będzie palony robak. Tak, a ja nie wiem. Mam ten? Muszę zobaczyć. C. Nie mam jeszcze dysku. Dobra, ale wiem, bo tą misja mi się zwaliło właśnie na dysku i to. No dalej, palić się! No, a tak to ja mogę grać. Trochę tego, trochę tego. No, pięknie.
Dawaj, kurde. Co tu jest? U. A nie, bo tu później chyba się będzie. Tu później będzie można wejść dopiero. Spalił się. Tylko najgorzej będzie z życiami teraz. Życia by się przydało jakieś. O, mega apteczka, dobra. Idę i palę. Albo to teraz. Hihi, krewetki. Dobra, i teraz tu od razu będziemy mieli trzy maszynki po naszej stronie, więc... No. To było na tyle.
Good. The security system is deactivated. Now all security bots are on our side.
Dalej padaj.
Damn it. A mobile teleportation system. Destroy it.
Dalej padaj. No i zaraz przeszłem i zaraz gonię. No. To by było na tyle. Czas tam, bo ja się tu leczę. Dobra, jedziemy. Dobra, jednego już nie ma, jeszcze dwa.
Dobra, to było na tyle. Teraz chyba tu, a nie. To jest początek? To jest początek?
Good work. We've got more in from Magma.
O.
They're asking for data that they cannot access remotely.
Teraz będzie koniec. Dobra. To było na tyle w tej misji. Czas misji to 8 minut. Dobra. Więc to było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Tu mówił szef. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Siemanko wam wszystkim, pozdrawiam was, cześć.